Cześć Wam, idziemy sprawdzić, jak tam Basjok. Wczoraj w nocy miało być minus 8. Od godziny 23 było minus 18 i później aż do 5 rano było minus 19,5 stopnia. Tak mnie oszukali. A ja, że byłam przeziębiona, nie mogłam wyjść, podokrywać. Tu była taka warstwa śniegu na Basjoku. Zerwiemy, zobaczymy, co to tam słychać u niego. Idziemy zaglądać, czy zipie, czy nie zipie. Teraz mamy 5 na plusie, w nocy miało być minus 10, a było minus 4. Także pogoda się im nie sprawdza. Śnieg topnieje, było go bardzo dużo. Tutaj męczennica widzę jeszcze zipie, bo została w gruncie. Zielone listki ma, chociaż klapnięte, no ale minus 19. Dobra, sprawdzamy, co tam u Basjoczka. Najpierw musimy ten śnieg ściągnąć, tylko on jest strasznie zimny i mokry. Trochę mi to zajmie. Kurde, jaki on się twardy zrobił. Teraz już mrozów nie będzie, przynajmniej przez parę dni. Widzicie, o, odchodzi. Dobra, ściągamy dalej. Blacha ściągnięta. Pod blachą mieliśmy styropian. Jedna warstwa i tu kolejna warstwa. Przymrozek był, bo włókninę przyłapało. Dobra, a tu mamy Basjoka, widać. Pod tym. Coś na pewno był przymrozek. Na pewno go ścięło. Dajcie spokój, minus 19. On tak solidnie niezabezpieczony. No ale na pewno w ziemi przetrwał. Chodźże tu. Zobaczcie. Żywy, nierozwalony. Żywiutki. No ale to krótka. Niska temperatura była. A tutaj? No, tu bardziej zmarznięty. Tu jest wysunięty, tylko że twardy. Zobaczymy, tu mamy fuksję. Zobaczymy, ile go pociągło. Będziemy obserwować. Teraz niech się grzeje. Zobaczymy, jak odtaje, czy puchnie, czy nie puchnie. Obetniemy, sprawdzimy, czy jest zdrowy. I następnym razem nakryjemy tutaj jeszcze liście na to, ponieważ ten był na wierzchu. No ale miało być minus 8, a nie minus 19, nie? Dobra. No moje oko żyje. Cześć Wam. Poszłam jeszcze sobie po nóż sprawdzić tego jednego. Zobaczcie, odcięłam Górną część lekko zmrożono, odcięłam kolejną. I pod spodem jest taki. I oczywiście to nie było nakryte, tylko był karton na to i to co ściągnęłam, nie? Tego już nie tnę. Ale zdrowiutki. Ta pierwsza warstwa go uchroniła i ładny jest. Tu jeszcze coś jest, ale niżej się go zetnie, później będzie dobry. Także Basjoo żyje. Teraz będzie go trzeba bardziej zabezpieczyć. Tylko sajgon zrobiłam. Także będzie żył. Nawet jak go zetniemy przy ziemi, to odbije. No jeszcze tam kilka nocy nam zapowiadają za parę dni na minusie. Także tu będzie trzeba jeszcze coś dołożyć. A tutaj zobaczcie, o, suchutko. Suchutkie liście i niezmrożone. Fuksja też zielona, też odbije. Dobra, Basjoo żyje jak na 2 luty. <laughs>